Do monitorowania aktywności telefonu dziecka potrzebujesz dwóch urządzeń. Swój telefon, urządzenie monitorujące i telefon dziecka. Urządzenie docelowe, na którym zainstalowana jest aplikacja Snoopza, podczas gdy telefon monitoruje. Jeśli instalujesz Snoopza na swoim urządzeniu, obejrzyj wideo pod linkiem w wskazówce. Krok pierwszy. Przygotuj urządzenie docelowe. Pokażemy Ci, jak przygotować urządzenie docelowe. Otwórz docelowy telefon z Androidem. Upewnij się, że jest naładowany, odblokowany i połączony z internetem. W tym segmencie skupimy się na wyłączeniu ochrony Play. Aby uniknąć ostrzeżeń systemu Android na monitorze, wyłącz tę funkcjonalność. W Play Protect przejdź do sklepu Play, otwórz go i naciśnij symbol konta w prawym górnym rogu. Kliknij przycisk menu i wybierz ochronę gry. Naciśnij kółko na górze. Prawy róg, dezaktywuj skórki z Play Protect. W końcu dotknij wyłącz, następnie wyłącz powiadomienia sklep Google Play, kliknij ikonę sklepu Play i przytrzymaj, aż pojawi się dodatkowe menu. Naciśnij klawisz I. Kliknij powiadomienia. Wyłącz przełącznik wszystkich powiadomień teraz, aby całkowicie je wyłączyć natychmiast. Zaloguj się na swoje konto Snoopza na swoim monitorującym telefonie. Otwórz przeglądarkę i odwiedź stronę Snoopza. Zaloguj się na konto. Jeśli nie masz konta, utwórz je według procesu rejestracji na stronie. Otwórz teraz swoje prywatne konto na stronie Snoopza i zeskanuj kod QR z urządzenia, na które chcesz się połączyć. To jest niezbędne do ustanowienia połączenia i korzystania z funkcji docelowego urządzenia. Krok 4. Dalsze czynności na urządzeniu docelowym. Zeskanuj kod QR na innym urządzeniu aparatem. Kliknij na link. Jeśli nie możesz zeskanować QR, wpisz adres linku i naciśnij przycisk Przejdź. Pobierz aplikację Snoopza i zainstaluj ją na urządzeniu docelowym po uzyskaniu linku. W tym segmencie zajmiemy się procesem instalacji. Naciśnij Otwórz, jeśli zostaniesz poproszony. Kliknij Ustawienia, zezwól na instalację, przejdź do ustawień, zezwól na źródło, teraz dotknij Zainstaluj. Naciśnij przycisk Otwórz, gdy pojawi się komunikat o zezwoleniu na powiadomienia. Nie zezwalaj na przycisk Dalej.
Zaakceptuj nielegalne warunki, jeśli poproszą o wyłączenie powiadomień aplikacji. Ważne, by zapewnić płynne działanie aplikacji bez przerw. Włącz usługę dostępności, dotykając zainstalowanych lub pobranych aplikacji. Kliknij menedżera synchronizacji. Jeśli system wyświetla ostrzeżenie o ograniczeniu ustawień, musisz zgodzić się na kontynuację instalacji aplikacji. Dotknij przycisku powrotu, ponownie włącz usługę dostępności, przeczytaj pomoc i kliknij OK. Znajdź i otwórz menedżera synchronizacji na liście. Kliknij na trzy kropki w prawym górnym rogu. Dotknij Zezwolić na ograniczone ustawienia, naciśnij wstecz, ponownie włączyć usługę dostępności. Włącz menedżera synchronizacji, włącz przełącznik, naciśnij Zezwól, a następnie naciśnij powrót systemu. Naciśnij teraz przycisk wstecz, aby włączyć dostęp do korzystania. Aktywuj przełącznik dostępu do korzystania, następnie włącz uprawnienia nakładki, aktywując przełącznik. Jeśli nie ma usługi synchronizacji, wyszukaj ją na liście i włącz przełącznik. Aktywuj przełącznik w trybie optymalizacji baterii, naciśnij Zezwól, a następnie Dalej. Teraz nadszedł czas, aby aktywować aplikację Snoopza. Wprowadź swoje konto Snoopza, adres e-mail i hasło, a następnie wybierz aktywności do śledzenia. Włącz aktywności, które chcesz śledzić. Kliknij w aplikacji lub potwierdź uprawnienia. Naciśnij Dalej, a następnie wybierz dodatkowe aktywności do śledzenia i naciśnij Dalej. Wybierz rodzaje zrzutów ekranu, które chcesz nagrywać. Naciśnij Start i dotknij Następny. W końcu ustaw swój kod PIN. Ustaw kod PIN do wejścia do aplikacji i zapamiętaj go. Gratulacje. Instalacja zakończona. Aby wejść do panelu nawigacyjnego Snoopza, otwórz przeglądarkę, wejdź na stronę Snoopza i zaloguj się. Informacje z urządzenia pojawią się na Twoim koncie Snoopza w 5-6 minut. Konto będzie dostępne z dowolnego urządzenia z dostępem do internetu. Omówienie instalacji aplikacji z dzieckiem, podkreślenie celu w kontekście bezpieczeństwa jest ważne.